Alleluja, jesteśmy w osiemnastym rozdziale Księgi Dziejów Apostolskich, dzisiaj wersety dziewięć dwadzieścia dwa. Jesteśmy w Koryncie. Mniej więcej są to lata pięćdziesiąt pięćdziesiąt dwa. Paweł pracuje, naucza. Tradycyjnie idzie do synagogi, tam jest sprzeciw i bluźnierstwa i zakłada pierwszą wspólnotę w domu poganina Tycjusza Sprawiedliwego. Jest mowa o widzeniu, jakie ma Paweł, o pewnym mistycznym doświadczeniu. Pan go umacnia. W pierwszym liście do Koryntian dwa trzy czytamy: przybyłem w słabości z wielką bojaźnią i drżeniem, będzie pisał święty Paweł. A słyszy w tym widzeniu dzisiaj: przestań się lękać, nie milcz. Bardzo ciekawy aspekt w biografii świętego Pawła. Paweł jako mistyk, o głębokich duchowych przeżyciach. Ta wizja uprzedza wydarzenia, o których jest mowa zaraz potem. Galio to przedstawiciel władzy rzymskiej w Grecji. Do niego idą Żydzi z oskarżeniem przeciwko Pawłowi. Niezgodnie z prawem namawia ludzi, aby czcili Boga. Znowu narusza pewien porządek prawny. Popatrzmy, jak podobne oskarżenia były skierowane w stosunku do Jezusa. Znowu widzimy, jak Paweł, jako uczeń, coraz bardziej staje się obrazem, ikoną Jezusa. Jaki jest wyrok tego procesu, tego pójścia do sądu z Pawłem? Galio wyrzuca Żydów z sądu. Jest to w pewnym sensie upramow-, upramo-, uprawo, uprawomocnienie chrześcijan w świecie, tych wieloreligijnym świecie. I kończy się to takim może ironicznym opisem, że przełożony synagogi Sostenes, może ten, który zainspirował, miał ten pomysł, by Pawła y, zaprowadzić do sądu. Ten Sostenes dostaje po głowie. W pierwszym liście do Koryntian jeden jeden jest mowa, wymieniany jest Sostenes też. Może to ten sam. Może to, że dostał od Żydów po głowie, pomogło mu lepiej otworzyć serce na Jezusa, który jest Mesjaszem, na Słowo. Słyszymy, że dalej Paweł zostaje wiele dni. W sumie, jak już mówiliśmy wczoraj, osiemnaście miesięcy, półtora roku.
I ciekawe, że Paweł się oddala. Paweł w pewnym momencie widzi, że już czas odejść, że ta wspólnota potrzebuje, żeby on troszkę stanął z boku. Idzie w kierunku Syrii, bierze ze sobą Pryskę i Akwilę, kobiety przodem, pierwsza zostaje wymieniona żona, mąż drugi. Idzie, idą razem do Efezu. Efez to stolica Azji Mniejszej. Znowu jesteśmy na granicy Europy i Azji. Wielkie miasto, prawdopodobnie około dwustu do trzystu tysięcy mieszkańców. Idzie do synagogi, tam jest zapraszany, chętnie słuchany, ale Paweł nie chce się sprowokować, żeby tu zostać zbyt długo. Mówi, wrócę do was, jeśli Bóg na to pozwoli. Idzie do Cezarei, Jerozolimy, do Antiochii wreszcie, do kościoła Matki. Paweł w wielkim ruchu. Tak, gdybyśmy popatrzyli na mapkę, a tą mapkę zaraz umieszczę, tej drugiej wyprawy misyjnej, to z Koryntu do Efezu jest około czterystu kilometrów, z Efezu do Cezarei tysiąc kilometrów, potem około czterystu pięćdziesięciu do Antiochii, wcześniej już było tysiąc pięćset kilometrów. No, robi wrażenie ta wyprawa misyjna. Nie ma o tym mowy, ale to w nogach, czy na koniu, czy wozem, naprawdę wyprawa życia. I to już kolejna wyprawa świętego Pawła. Jest, nie umie wysiedzieć w miejscu. Jest tak napełniony Duchem Świętym, by ciągle być w drodze. Ten ruch Ducha Świętego udziela się świętemu Pawłowi, by ciągle być w drodze. Amen.